Lecę sobie odrzutowcem koło brzegu gole owce. Moje fanki mnie kochają, dla mnie majtki swe ściągają. Lecę sobie na Miami, brunetki to nie są damy. Jestem disco bania z Bycy, cała Polska do mnie krzyczy. Lecę sobie odrzutowcem koło brzegu gole owce. Moje fanki mnie kochają, dla mnie majtki swe ściągają. Lecę sobie na Miami, brunetki to nie są damy. Jestem disco bania z Bycy, cała Polska do mnie krzyczy. Jestem disco bania z Bycy, cała Polska do mnie krzyczy. Poprzednią nutę zrąbałem, wiele razy przepraszałem. Kocham was, moi widzowie, widzów znanego też ziomek. Teraz muszę lecieć solo, bo za fity dużo biorą. Staram się dla was jak mogę, lecz czasami wpadam w trwogę. Wakacje są niedaleko, będę pił zważone mleko. Gdzieś na wyżyckim wylocie, gdzieś, gdzieś słońce mocno świeci. Resztę se dokończę sami, szkoła już z wami leci. Nadchodzą piękne wakacje i muzyczne me kreacje. Nawinę wam tu tak wiele, każda nuta co niedzielę. Nie spocznę tu już na laurach, no bo przecież nie.
Co to kurwa jest?
Poznałem ją w namiocie, na wyszczyckim wylocie, gdzie wszędzie słońce świeci, papież jebie małe dzieci. Ciągle tęsknię za nią, za blondi mą wspaniałą.
Co jest?
Teraz pewnie na Bostonie skacze na czyimś ogonie. Jak mogłaś, ma kochana, wyjebać mnie dla siana? Umówiłem się z tobą rano, liczyłem na coś więcej. Tam ciebie dziś nie było, więc wypierdalaj dziro. Teraz mam brunetkę, która skradła moje serce. Brunetki i blondynki, wszystkie was jebać dziwki. Żyjecie dla pieniędzy, więc umrzecie kurwa w nędzy.
Co jest?
Chciałyście wyjebać banie, bania sra wam na siadanie. Pozdrawiam wszystkich cieplutko, wy dziwki, jedzcie moje gówno. Brunetki i blondynki, wszystkie was jebać dziwki. Żyjecie dla pieniędzy, więc umrzecie kurwa w nędzy. Chciałyście wyjebać banie, bania sra wam na siadanie. Pozdrawiam wszystkich cieplutko, wy dziwki, jedzcie moje gówno.
Czemu tam jakiś losowy papież się kurwa pojawił? Co jest? To jakiś losowy papież w ogóle wjechał. Co jest?
Poznałem ją w namiocie, na wyszczyckim wylocie, gdzie wszędzie słońce świeci, papież jebie małe dzieci.
Czemu losowy papież się tutaj kurwa pojawił? Co jest? Panie Bania, co pan odpierdala? O, oczywiście, że chcemy więcej takiego kontentu, ale panie Bania, dlaczego jakiś losowy papież się tutaj kurwa pojawił? <laughs> Typ jakiś low wyzywa i losowy papież kurwa wjechał. Nie no, nie, to jest, to jest ten. To za mocne kurwa jest. Nie, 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 to za mocne, za mocne. Nie godzimy się na takie.
Siema, siema, jestem Bania, nagrywam nutę z rana, moja laska odjechała i siedzi na Bahama. Chodzę sobie nago z rana, nie lubię hamnokara, czapeczka czarno-biała, pożeram se kebaba. Siema, siema, jestem Bania, nagrywam nutę z rana, moja laska odjechała i siedzi na Bahama. Chodzę sobie nago z rana, nie lubię hamnokara, czapeczka czarno-biała, pożeram se kebaba. Teraz wija nowy Bania, lecę tu bez przeklinania, bo mnie szkoła ta poskłada, T B L K szkoła mama, nominuję kruka awka, no i jeszcze ma kanapka. Do tego dochodzi micor, niezły będzie z tego hicior. Siema, siema, jestem Bania, nagrywam nutę z rana, moja laska odjechała i siedzi na Bahama. Chodzę sobie nago z rana, nie lubię hamnokara, czapeczka czarno-biała, pożeram se kebaba. Siema, siema, jestem Bania, nagrywam nutę z rana, moja laska odjechała i siedzi na Bahama. Chodzę sobie na
Piotrek.
Nie, tu hity jak chuj są.
Ładnie ryczy suka, nie rozjeb się tylko Serhito, bo nie będzie kogo oglądać. pięć złotych.
A dziękuję, dziękuję, bo to ogólnie donaty przez przypadek ten kliknąłem, miałem zbindowane, łączyłem, a to chodziło o moje B M W M dwa, o tak. Takim Serhito będzie jeździł.
Lubię cię dwa. Co się będziesz bawił w